Siemano, jestem Matiś.
To już wszyscy wiedzą, gdzie dzisiaj jesteśmy.
Na działce.
Dzisiaj jesteśmy na działce. Przed chwilą grzmiało. O,
Znowu.
tak burzowo. Miejmy nadzieję, że przejdzie to bokiem. A jak już Mati powiedział, dzisiaj jesteśmy na działeczce, gdzie trochę... Mati, co my tu mamy? Co my tu mamy? Orliki. Takie kwiatuszki. No. W różnych kolorach. Mamy orliki. Mamy powojniki. Też w różnych odmianach i w różnych kolorach sobie tutaj rosną. Tu jest na przykład taki jegomość rozkwitający, a tu już jest jegomość kwitnący.
No to prawda.
Taki tam ich jest jeszcze kilka, ale nie kwitną. Śmigaj pierwszy. Gdzie zaczynamy, panie kolego?
O cholera. Lepiej, lepiej tego nie łapać.
Co my tu mamy? Piwonie.
I osę. Ładną.
Piwonia i osa, która...
Która sobie poleciała. Fajnego mam modboxa?
Może a jest ten?
Co?
Robaczek?
Nie ma. Wy, wypuściłem.
Nie ma. Jeszcze mamy ładnego żuczka, ale Mati zwrócił mu wolność. Może tu? Czereśnia.
Chodźcie, pokażę wam laboratorium.
O, idziemy do laboratorium.
Ślimaków dużo. O nie, mój but.
Mati zgubił buta, Mati zgubił buta.
Nie, mam tu.
No dobra, idziemy dalej. Idziemy dołem czy górą?
Nie wiem, tu.
Chodźmy górą.
Dobra. Tak. Nagrywaj, za chwilę dołączę do was. Dobra, już dołączyłem.
Idziemy, chodź, od góry zaczniemy.
Ej, wiecie co? Podobał się film z lasu? Napiszcie komentarz. Jak się spodobał.
Co my tu mamy od góry? Truskaweczki. W tym roku sadzone z takich małych sadzoneczek, więc na razie wyglądają dość marnie.
Pa ale patrz, jak sucho jest.
No, mimo padało, to jest sucho.
Padało.
Ta azalia, którą lekko też w tym roku przymroziło.
Mrówka na niej wylądowała właśnie.
Mati, a co my tu mamy? Co to za hałda przekopanej ziemi?
Szyszkownik, szyszkownik, nasz kolega szyszkownik.
Tu, co tu mamy?
No, rozkopałem ziemię.
I co tu będzie?
Fajnie.
To będzie skalniak, tak? A tu mamy dzwonek barana.
Patrz, gołąb. Gołąb.
I gołębia gdzieś tam podobno. Widoczek.
Pro.
Widoczek dość fajny.
Proszę.
Co my tu mamy? Buraczki, moi drodzy. Są buraczki. To sobie w tym roku wymyśliłem z palet takie coś. Tu buraczki.
I to, to jest takie wciągające piach.
Buraczki.
Postojecie sekundę i wam
Boróweczki amerykańskie. Już nawet widać takie małe owocki, które Mati będzie później zajadał. Tu są tegoroczne.
każde inne
Tutaj rośnie coś, co się nazywa jeżo.
malina.
Jeżo malino. Miks, jak sami się domyślacie, jeżyn i malin. Jest wiśnia, która oczywiście też trochę przymarzła w tym roku. Zobaczcie, tak wyglądają przemrażone wisienki, a tak wyglądają nieprzemrożone wisienki. A tutaj jest yy, zeszłoroczna ciekawość, yy, mianowicie czarna malina. W tym roku będzie kwitła, będą pierwsze owoce, więc zobaczymy tak naprawdę, co to jest, jak i z czym to się je.
To może nagramy.
No ale mamy, co my tu mamy? Rządek malin, nie?
Mogę coś powiedzieć?
Tak.
To może jak się zgodzi inny youtuber, który jest zaraz starszy, yy, wiesz, to nagramy z nim film, bo ja z nim nagrywałem, to może on nagra ze mną. Nie?
No, no to chodź.
Mamy maliny.
Na wciągające tereny.
Tutaj <clears throat> powinien być szpinak. Ja wam ten szpinak pokażę. O, tu jest jeden, drugi, trzeci szpinak. Tu są, to jest lubczyk ogrodowy. Bardzo dobra przyprawa do zup. Polecam. A tutaj w tym roku też jest ciekawość nad ciekawościami. Mianowicie będąc u mojego dobrego koleżki, yy, zauważyłem u niego w domu batata, który już kwitł, raczej kwitł, no w zasadzie puścił te wszystkie pędy. I stwierdziłem, że, że go posadzę. Więc yy, pokroiłem go jak ziemniaka na kawałki, posadziłem tutaj w sumie trzy kawałki.
Tak.
Dwa wydaje mi się, że się przyjęły na pewno, to jest jeden, a drugi jest taki trochę mniejszy. I mrówki, wszędzie mrówki.
Czekaj.
Wszędzie mrówki, pomidorki.
Który mrówek, który od paru, paru dni próbuję złapać królową do tego, ale nie ma królowej.
Tam u góry, idziemy do góry. Ale królową będzie dopiero można złapać gdzieś w czerwcu, lipcu. Fasolka szparagowa,
Palagowa,
która słabo rośnie. Tu jeszcze pomidory, a tak rosną brukselki,
morogowa, fasolka. To nie są brukselki, to jest sałata. To jest sałata.
zwana brukselką. Tam jeszcze fasolka, tutaj jakieś lilie. Tutaj mamy nasz księżyc, a tam babcia, która plewi.
A tam jest babcia. Chodź, poka pokażę wam ją z
Oczywiście, czekaj, pokażemy jeszcze, tutaj mamy jeszcze jednego powojnika. Taki on też za niedługo już będzie kwit. Tam jest drugi kwitnący, już do niego idę. To drzewko piękne kolory ma, żółto-zielone, zawsze na wiosnę wygląda super.
To jest nasz... Chodź, chodź. A, a to jest nasz konik. To jest nasz konik. Ej, pokaż naszego konika. To jest nasz konik.
Konik, tak. Już wam pokażę tego powojnika z bliska. Ten ma takie kwiaty.
Przywitaj się z widzami, film nagrywamy.
Cześć babcia.
Cześć wszystkim.
Wszyscy babci cześć również. To jest kolejny powojnik, ale ten jakiś taki mizerny coś w tym roku. No i co dalej, panie prezesie? Działkę żeśmy w miarę obeszli. Mniej więcej wszyscy wiedzą, co tu mamy.
Ale pokażę wam środek domu. Chodź.
Nie, może nie. Domek to jest ostatnia rzecz, która nam tutaj tak naprawdę została do zrobienia, żeby tu naprawdę było już na wypasie w miarę.
No i dobra, to tyle z działki.
Dobijcie te sto łapek.